No ale tu mamy chyba wypasik nawet.
No tak, tutaj pierwsza nasza kanapa. Tu mamy telewizor L G jest nawet, widzisz? O, żelazko z suszarką. Nawet jest do tego. Ja sobie wyprasuję koszulę. Tutaj mamy sypialnię. Tutaj jest dwuosobowe łóżko, a do tego są jeszcze dwa materace futon, bo to generalnie jest nawet na pięć osób ten cały dom. Tutaj mamy kuchnię z widokiem na górę.
Jest czajniczek, zostawili zupki, jest opiekacz.
Jest kibelek.
To będziemy mogli zrobić sobie grzanki. A ja tak tęskniłem za grzankami.
No a ja ci mówiłam, że będzie opiekacz. I taki widoczek.
Dziesiątego kwietnia zamieszkaliśmy w bezpośrednim sąsiedztwie jednego z najstarszych lasów deszczowych na świecie. W jego towarzystwie spędziliśmy kolejnych sześć dni. Tak wyglądał niemalże każdy poranek.
Nie wiem, ile tego sypać.
Jeszcze. Dobra.
Piliśmy kawę, jedliśmy śniadanie, a później wyruszaliśmy w głąb Taman Negara.
Taman Negara w tłumaczeniu z malajskiego to nic innego jak właśnie Park Narodowy. Jesteśmy w Taman Negara. Trzeba być cicho, żeby nie spłoszyć zwierząt.
No i nadszedł słoń właśnie, było słychać już z daleka, jak idzie.
Jest to największy park narodowy w Malezji, zajmujący obszar cztery tysiące trzysta czterdzieści trzy kilometrów kwadratowych. Las liczy ponad sto trzydzieści milionów lat i jest drugim w rankingu najstarszych lasów na świecie. Wyprzedza go tylko tropikalny las w Australii, który okazał się starszy o około pięć milionów lat, czyli jakieś pięćdziesiąt tysięcy pokoleń waszych przodków. Średnia roczna temperatura nie przekracza w lesie trzydziestu stopni Celsjusza. Deszcz spada tutaj niemalże codziennie, a poziom wilgotności sięga powyżej siedemdziesięciu procent. Bioróżnorodność lasów deszczowych sprawia, że są one schronieniem dla niezliczonej liczby gatunków zwierząt. Można tu spotkać między innymi tygrysy malajskie, słonie azjatyckie, tapiry malajskie, krokodyle, węże,
Ah, finally. I saw the big snake. Eh? Yeah. Wow.
skorpiony, jadowite pająki,
The same we see before. You almost to be a spider woman. Uh, this is bigger one, eh? Uh, the bigger one for the huntsman spider. Uh, but this is not the biggest spider we have. The biggest spider, that is Malayan tarantula.
makaki
Uh, that is a macaque, eh? The long tail macaque mafia. That is mafia monkey. Uh.
czy też gibony.
Znane są cztery rodzaje gibonów, które obejmują dwadzieścia gatunków. Obszar Malezji kontynentalnej zamieszkują gibony z rodzaju Hylobates, co w języku greckim oznacza spacer leśny. W Taman Negara można spotkać gibona białoręcznego, który jest gatunkiem zagrożonym i często trzymanym w niewoli. Gibony prowadzą dzienny tryb życia. Bardzo rzadko jednak schodzą z drzew i trudno dostrzec je z poziomu ziemi. Uchwyciliśmy jednak ich charakterystyczne nawoływania. Każdego ranka rodzina zbiera się na skraju swego terytorium i rozpoczyna wielkie wezwanie. Duet między parą lęgową. Każdy gatunek ma typowe wezwanie dla siebie, a każda para ma unikalne wariacje tego nawoływania. Innego razu spotkaliśmy makaki. Makak orientalny występuje na obszarze archipelagu sundajskiego od depresji w Krabi w półwyspowej części Tajlandii na południowy wschód przez Półwysep Malajski, Sumatrę, Bangka i Borneo.
Idzie jeszcze jedna, będzie skakać. Tam chodzi.
Makaki są głównie owocożerne, ale zaobserwowano, iż uzupełniają swoją dietę mięsem i zjadają szczury, przyczyniając się do kontrolowania populacji tych szkodników.
I to cała gromadka idzie.
Makaki żyją w ustalonych grupach społecznych, które mogą wahać się od kilku osobników do kilkuset, ponieważ są zwierzętami społecznymi. Każda grupa zawiera osobniki w każdym wieku i obojga płci.
Co ona robi?
Idzie druga.
I one nas oblazły z każdej strony. Jakie malutkie. Tam
Innym razem w głębi lasu usłyszeliśmy przerażający ryk kotowatego. Zmroziło nas. Nie zdążyliśmy włączyć kamery, kiedy zbiegł w głąb lasu.
No nawet kilka. W sensie dwa albo trzy. Szły tak jeden za drugim.
Na punkcie widokowym spotkaliśmy modliszkę zwyczajną. Samice tego gatunku są większe od samców i osiągają od pięciu do siedmiu centymetrów. W ogóle nie wykorzystują skrzydeł i zaniepokojone uciekają pieszo. Natomiast samce dorastają od czterech do sześciu centymetrów i podrywają się do krótkich lotów. Jak u wszystkich modliszek, pierwsza para odnóży przekształcona jest w narząd chwytny. To nieprawda, że każda kopulacja kończy się spożyciem samca. Badania pokazują, że do takich sytuacji dochodzi tylko w trzydziestu procentach przypadków. Owad ten znajduje się w Polskiej Czerwonej Księdze jako E N, gatunek bardzo wysokiego ryzyka i jest objęty ścisłą ochroną gatunkową, natomiast tutaj jest powszechny.
W Taman Negara można spotkać ponad dziesięć tysięcy gatunków roślin. Jednak na szczególną uwagę zasługuje Koompassia excelsa, jedno z najwyższych drzew na świecie, a także jedno z najwybitniejszych drzew w tropikalnych lasach deszczowych. Występuje na Sumatrze, Borneo, w południowej Tajlandii i Półwyspie Malezyjskim. Szara, biaława kora drzewa i gęsta korona sprawia, że wyróżnia się wśród innych drzew. Jest znany pod różnymi nazwami w różnych regionach świata. Na Półwyspie Malezyjskim nazywany Tualang, Tua, czyli stary, i Helang, czyli orzeł. Aborygeni uważają, że drzewo to zamieszkują duchy i z tego powodu często pozostawia się je samotne na silnie wyrąbanych obszarach leśnych. Jest ulubionym drzewem azjatyckiej gigantycznej pszczoły miodowej Apis dorsata. Owady te budują nań gniazda, gdyż jego gładka kora utrudnia wspinaczkę drapieżnikom, takim jak na przykład niedźwiedź słoneczny. Tualang zrzuca liście w okresie luty-kwiecień, co nie jest zazwyczaj spotykane w wiecznie zielonych lasach deszczowych, co może sugerować, że jest to relikt i pierwotnie pochodzi z bardziej zimnego i suchego klimatu.
Jesteśmy na najdłuższym na świecie moście wiszącym, zrobionym ręcznie. Na moście mogą przebywać tylko cztery osoby i każda z nich musi być w odległości dziesięciu metrów od siebie ze względów bezpieczeństwa. Za chwilę będziemy znajdować się ponad czterdzieści metrów nad ziemią. To dopiero początek. Ale ładny motylek.